Siemaneczko wszystkim, z tej strony ja, Krystian Mixel. W dzisiejszym odcinku gramy w Rage Runnera. Jest to ogólnie taka gra, że to jest obby, ale po prostu jesteś szybki. I ja ogólnie też mam taką grę, będzie link w opisie będzie. Jeżeli byście chcieli zagrać, to będzie link w opisie. Muszę... Meta na całkiem, w połowie dopiero ustawień graficznych widać koniec tego obby. Na 4 w sumie widać też, dobra. Więc tak, to jest takie właśnie obby, ale jesteś szybki. To się nazywa Rage Runner, więc tutaj można się mocno zrage'ować. I to jest właśnie tak specjalnie nazwane, bo że to jest taki jakby alert, żeby jak się nie chcesz, jak masz ładną klawiaturę i nie chcesz jej rozwalić, to w to nie graj. No i tu jest taki Rage Runner, tu się po prostu rage'ujesz. Oj, spadłem. Ja też mam taką grę, jak już mówiłem, będzie link w opisie, nie? Ale teraz skupmy się na gierce i to jest takie, że tu się trzeba ścigać. I to jest określony czas i pierwszy, kto zdobędzie, kto osiągnie koniec, to wygrywa. I to jest taka fajna animacja skakania w tej grze. No to się takiego fikołka robi, dobra. Dobra, już niebieski przeszedłem, teraz pomarańczowy. Wow, tu jest w ogóle teraz jakaś lawa. Co? Mam teraz tego... A dobra, bo tu jest taka przerwa w tym. Dobra. Wow. Nie! Jakbym przytrzymał W, to ja bym tam doskoczył, ale nie przytrzymałem. Znaczy, przytrzymałem, ale zbyt krótko. Jakbym przytrzymał dłużej, to bym to przeskoczył, nie? Ale niestety nie przeskoczyłem. Wow. Dobra, tym razem już wiem, jaki ja błąd teraz popełniłem, więc dobra. Wow! Dobra, udało się. Wow! Teraz tak do góry poleciałem, ja prawie tutaj zawaliłem tutaj u górze. Tutaj w tą lawę na górze. Teraz bokiem w ogóle. To jest takie poprzychylane, nie spadłem. Dobra.
Uuu, nie doskoczyłem. Czekaj, te Game Passy to schowam, bo one tu zasłaniają. Nie dużo, ale jednak zasłaniają, nie. I zresztą one i tak są <laughs> tylko do połowy schowane teraz. Nie! Znowu! To się pokazuje chyba, gdzie ja najdalej doszłem. Ta taka biała kreska, o tutaj. O nie, no znowu spadłem. Dobra. Jeszcze raz. U, czekaj, nie, po prostu ta baba chyba miała ping. Bo że ją tak tepło dziwnie. Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale ja tak widziałem, że ona sobie stała na tym, a jakieś nagle dwa klocki dalej przeskoczyła. Dobra. Wow. Dobra, jest. Z powrotem na pomarańczowym. O dobra, już myślałem, że nie doskoczę. Ale całe szczęście. Doskoczyłem? Nie! Za późno skoczyłem. No i teraz jeszcze od nowa. A zresztą i tak zaraz będzie nowy level, bo to już się zaraz kończy. Więc to się zaraz... Au. No i znowu spadłem. Nie! Znowu! No to jeszcze raz. Nie, i tak już nie zdążę tam dojść. 10 sekund tylko. To jest za mało, żebym zdążył tam dojść z powrotem. Wow. Wow. No i następny level. Dobra. Ej, to jest taki długi ten niebieski na samym starcie. Ej, to jest... Ej, to chyba po prostu dwa niebieskie się pod rząd zrespiły. Bo to jest taki sam jak wtedy. Nie, to jest inny. Na początku był taki sam, teraz coś jest innego. Są w ogóle jakieś okręgi i one chyba zabijają. A to się tak ciężko skacze w ogóle. Przez to. Dobra, doskoczyłem. Jest tak... To jest takie przechylone pod skosem.
Wow, dobra. Jestem na szarym. Ej, ja pierwszy jestem w ogóle. Dobra, lecimy. Dobra, chyba mam po prostu normalnie przeskoczyć. No, dobra. Wow, nie! No ale daleko zaszłem, dobra. Lecimy jeszcze raz. Może będę pierwszy znowu. W ogóle już coś tam w ogóle jest na jakimś granatowym. No to raczej już nie prześcignę, nie? Dobra. Tu. Tu. Wow! Nie! Znowu! Znowu na tym samym momencie. No może coś tam źle skacze. Nie no. Ale w sumie to jest niegłupie, a może coś tam źle skacze. Co jest w ogóle w sklepie? Gravity Coil. Dobra, Gravity Coil ja kupuję. <laughs> Uuu, no i spadłem od razu. To jest plus Gravity? Nie. Dobra, bo jak mam tego coila, to wtedy pokazuję. Czekaj, czyli mogę teraz chyba stąd od razu tu. Ej. Dobra, i teraz stąd... Nie, tam nie doskoczę. Tak się skacze dużo łatwiej. A może tak? O dobra, udało się. Tutaj wolę bez Gravity Coila, bo ja się boję, że to się wywalę z Gravity Coilem. Boję się, że wywalę się z Gravity Coilem, a bez Gravity Coila ledwo to tutaj się nie wywaliłem. Byłem blisko wywalenia się z Gravity Coilem właśnie. Znaczy bez. Wolę dwóch naraz nie przeskakiwać, bo to jest ryzykowne. Na tym stage'u tutaj. Wow. Dobra. Z Gravity Coilem raczej tam skoczę. Znaczy oby. O dobra. Wow, wow. Dobra, ledwo.
Tylko żeby teraz tutaj nie zlamić. Tak, jestem na czerwonym. To są w ogóle takie kolory różne. Czerwone to są kolory różne. Co to jest? Czekaj, to już naprawdę koniec? Toż to było łatwe. O, to jest jakiś jump pad w ogóle. Wow! A, przeskoczyłem w ogóle, przez nawet nie musiałem wskakiwać w tamtą dziurę, przeskoczyłem przez to i git. Bo z tym gravity coilem jeszcze do tego, to mogę sobie przez to przeskakiwać, ej. O, ledwo co wylądowałem teraz. O, tutaj się mogę wywalić. Więc lepiej tutaj tak powoli. Coś w ogóle tu na czacie piszą. Checkpoint please! W tej grze są w ogóle checkpointy czy coś? Nie, może da się kupić. Czy ktoś może postawić na jakimś stage'u. Albo jakby ktoś tuż przy spawnie postawił. Nie wiem nawet, o co mu chodziło. I w ogóle czemu on to pisał z kreskami? Co on myślał, że tu mu zahashtaguje? To mu nie zahashtagował. O nie, tu będzie trochę słabo, bo to jest takie cienkie. Wow, wow, wow. Dobra. Wow, wow. Nie! Nie! Ale daleko zaszłem. Czy ja mogę z tym dosłownie double jump robić? Nie, to po prostu chyba podwójna animacja jest. To nic chyba nie daje, szczerze. Ła, nie skoczyłem. Ale daleko zaszłem. Ja chyba zaszłem najdalej z nich wszystkich. Ciekawe, ile za coinów dostanę, jak tak daleko zaszłem. A spróbujmy teraz tak podwójnie przeskoczyć. Ło! Da radę. Daj radę, ale <laughs> dobra, tym razem już nie dało rady. Ja naprawdę doszłem najdalej z nich wszystkich.
Też nawet już się nie opłaca. Następna runda. U, dobra. Tylko 35 coinów za to dostałem? Myślałem, że to będzie więcej. A, to było proste, to nawet nie trzeba było skakać. A już fioletowy. U, dobra, ledwo. A, nie doskoczę tu. No to było za daleko. Dobra, ja myślę, że już będziemy kończyć ten odcinek. Ja byłem Krystieniu Mixel i widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!